Witajcie, to Koledzy sto osiem Lord, lub Lord Play Gaming. Tutaj się posłużę Koledzy sto osiem. A to historia Windows, Windows dziewięćdziesiąt pięć. Hmm. Dobrze. Niespodziewany scan disk, który nic nie pomaga. Jak widzicie, mamy ekran ładowania Microsoft Windows dziewięćdziesiąt pięć o-, oraz Microsoft Internet Explorer. Sorry, że tam widać jakby pasek zadań i tak dalej, ale ładuje nam się nasz Windows dziewięćdziesiąt pięć. Załadował. Nie jesteśmy niestety zarejestrowani do Microsoft Networking. Wprowadzamy moje hasło. I... I? O! <clears throat> Najbardziej epicki dźwięk w historii elektroniki. No oprócz dzwonka Nokii. To też było epickie. Włączy mi się tylko C-Tech Display Doctor. To pozwala mi na większą grafikę, bo używam Oracle W M VirtualBox i tutaj addonsów chyba nie ma do tego Windowsu. O. Dobra. Fajnie wiem. Czekajcie. Wyłącz się. No i robimy dalej. Co my tutaj mamy? Interfejs już jest bardzo podobny do ulubionego waszego X P oraz Windows siedem. Nie mówię o wyglądzie graficznym, tylko mówię o takich rzeczach jak zrobiono kosz, który można opróżniać. O. Zrobiono też już internet. S. Można już było doinstalować Internet Explorer oraz Internet Explorer również do Windows trzy jeden jedenaście for Work Groups, czy jakoś tak. Dobra, to rozpoznajmy, e, interfejs. Mój komputer. Mamy tutaj na-, zamontowaną dyskietkę trzy i pół, jeszcze można było wmontować dyskietkę pięć, pięć chyba i czy dwadzieścia pięć, pięć i dwadzieścia pięć cala oraz C, hardy party. Wiem, że party hard, ale e. Podczas instalacji <clears throat> podczas instalacji Windowsa dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć musiałem przed tym zainstalować DOSa, więc widzicie tutaj DOS oraz Win dziewięćdziesiąt pięć. Mamy tutaj wszystkie pliki. Jezu, ile tego jest. Ale już byście się... Każdy się chwali, że w Windows, e, dziewięćdziesiąt pięć się te okienka w kaskadę układają. Ja bym czegoś takiego w swoim... Się cieszę, że u mnie w siódemce czegoś takiego nie ma. <clears throat> Dobra. To spróbujmy internet. O jest. Nigdy, to zawsze co nie zainstaluję, to ten Internet Explorer zawsze się zbaguje jakoś. Oczywiście był Paint, bardzo ulubiony, bardzo podobny jak w waszym ulubionym X P, X P oraz upiększyłem wam ten program super rysunkiem for Simon. Dobra, nieważne. O, nie zachowujemy. Paint jest taki sam podobny i oczywiście naprawili areograf, co ten było ogólnie w Windows trzy jeden i wcześniejszych nie wspominał areografu. Jak wiecie, od Windows trzy jeden dopiero się zrobił kolorowy Paint. E, i, e, pewnie większość gimba zylionu zapyta, e, jak to nie było kolorowego Painta? Może jeszcze powiesz, że Facebooka nie było. Ale to już nieważne. Zobaczmy w programy, jakie były zainstalowane. Akcesoria, multimedia. Odtwarzacz był już oraz odtwarzacz C D. Narzędzia internetowe. Korzystaj z internetu. O ja. Naprawa poczty. Kalkulator. Gdzie są gry? Gry w grę. Sprawdź telefon. Wiem, wiem, że się kiedyś łączył z internetem za pomocą telefonu, wiem. O. O. Akcesoria, multimedia, telefon. Sprawdźmy, jak działa nasz ulubiony telefon. Zadzwonimy. Jeden. Jest taki numer. Jeden B S. O, już. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest taki, zobaczcie sobie sami. Ojej. Nie mamy telefonu. So sad. Mamy dokumenty. Sprawdźmy panel sterowania. Możemy... Już było opcja dla laptopów, wspomaganie dla laptopów, czyli zarządzanie energią. Jeszcze w większości laptopach, wtedy laptopach, laptopów, nevermind, było, był ekran monochromatyczny, czyli czarno-biały, najprościej tłumacząc. Dodali chyba czcionkę Comic Sans. O jest, Comic Sans. Dodali tu fajną czcionkę.
Nie wiem, Windows trzy, z czego pamiętam dodali, to może ta moja wersja po prostu okrojona ostro była. Możemy ustalić datę i godzinę, nowy sprzęt dodać, drukarki, hasła, internet, mysz, multimedia, modemy. Sporo tego jest. Wtedy właśnie wszedł w modę internet. No i to wszystko, co byśmy mogli pokazać. Jeszcze oczywiście, że Windows... Jezu, Jezu, Jezu. Że Windows dziewięćdziesiąt pięć było oparte na M S DOSie. A, w poprzednim odcinku popełniłem błąd. Windows N T cztery zero jest oparty na jądrze N T. Te jądro jest bardziej stabilne, ale nie ma plug and... O, Jezu, zapomniałbym o najważniejszych sytuacjach, rzeczach. Że do Windows dziewięćdziesiąt pięć oczywiście dodali technologię plug and play, czyli większość sterowników jest bazowana już na Windowsie, nie trzeba wszędzie płytki wkładać. Co tam poza tym? Oczywiście też wiele innych ważnych rzeczy. O. I to też była nakładka do DOSa. O, dir. Nie, fr, Jezu, dir. O Jezu, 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 Jezu. Stop spam. Lol. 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 Close. Nie znam się na DOSie. Close. Nigdy nie potrafiłem korzystać z DOSu. O, dobra, papa. No i to wszystko, co by można pokazać na tym odcinku Windows dziewięćdziesiąt osiem. Lajkujcie, subujcie i komen... Co komen? Komentujcie. O, zamknij system. Można też uruchomić w trybie M S DOS, ale po co to? Po co to komu? Posłuchajcie ten dźwięk i koniec. Nie ma dźwięku. N K.